Więc mamy Ford S-Max 2006 rok. Będziemy wyciągać poduszkę, żeby dostać się do tych manetek. Wymienimy manetki z tempomatem i następnie też zobaczymy, czy tempomat uda nam się zainstalować, żeby był w tym samochodzie. Zamontowane. Po prostu przykładamy i dociskamy. Wskoczyło na swoje miejsce. Włączamy stacyjkę, zobaczyć, czy kontrolka nie świeci się, poduszek nie świeci się. Więc jak najbardziej wszystko jest uruchomione. Teraz jak naciskamy tutaj przyciski od tempomatu, niestety nic nie działa. Tak samo tutaj z tej strony naciskamy, nic się nie uruchamia. Jakkolwiek zobaczymy, czy uda nam się Forscanem to zaprogramować. Uruchamiamy program Forscan. Następuje łączenie z pojazdem. Skanuję systemy. Tak, to jest S-Max. Złączymy. Następnie idziemy do tej ikonki procesor, konfiguracja i programowanie. Wybieramy opcję Central Configuration, BCMII. Naciskamy uruchom procedurę serwisową. Tutaj akurat czytamy i zgadzamy się oczywiście z wszystkimi tymi pytaniami. Widzimy, na wyświetlaczu pojawiły się różne komunikaty. To jest normalne. Proszę wyłączyć zapłon. Wyłączamy zapłon. Naciskamy OK. Jesteśmy w menu. Widzimy wiele różnych rzeczy, których możemy dokonać zmian, ustawień. Jakkolwiek, jeśli chodzi o tempomat, wybieramy tutaj w trybie Inżynier 1, wszystko edytowane. Wybieramy to. Następnie na liście szukamy tempomat, tak jak tutaj widzimy, znajduje się. Żeby dokonać zmian, klikamy na niego dwa razy. Otwiera nam się lista i tutaj możemy dokonać zmian. Wybieramy 02 tempomat. Zatwierdzamy, naciskając OK. Następnie mamy tutaj opcję zapisz i pisz. Zapisz to jest akurat zapisujemy do pliku, a pisz to jest dokonujemy zmian w komputerze, więc naciskamy pisz. Nowa wartość, czy na pewno jesteśmy tego zdecydowani to zrobić? Tak, naciskamy OK. Proszę włączyć zapłon, ale nie uruchamiać silnika, więc włączamy zapłon. Naciskamy OK. Widzimy, że następuje proces. Niebieski pasek procentowo pokazuje nam przebieg. Naciskamy OK. Zgadzamy się ze wszystkimi wartościami i pytaniami tutaj podanymi.
I proces dość szybko mija. Wiele rzeczy się pojawiło na wyświetlaczu. Tutaj dostajemy informację, że zostało zaprogramowane pomyślnie. Proszę wyłączyć, a następnie włączyć silnik. Więc wyłączamy stacyjkę i włączamy stacyjkę. Nie zapalamy, a włączamy stacyjkę tylko. Naciskamy OK. Na samym końcu naciskamy jeszcze Write to Backup, czyli zapis w komputerze dodatkowe. To trzeba zrobić. Czy jesteś gotowy to kontynuować? Tak. Proszę włączyć zapłon, ale nie uruchamiać silnika. Widzimy, że zapłon włączony, więc dla pewności go wyłączymy i włączymy jeszcze raz. Naciskamy OK. Widzimy znowu, że proces idzie do przodu. W procentach to widzimy na tym niebieskim pasku. Jeszcze raz zatwierdzamy, naciskając OK. Zaprogramowane pomyślnie. Proszę włączyć, a następnie ponownie wyłączyć silnik. A wyłączyć, a następnie ponownie włączyć silnik. Włączyliśmy, naciskamy OK. Więc cała procedura przebiega pomyślnie, jeśli chodzi o programowanie. Przy wyjściu nie naciskamy X, a naciskamy tutaj ten przycisk zatrzymaj procedurę serwisową. Kiedy w ten sposób zatrzymamy tą operację, to wszystko jest zapisane i prawidłowo zakończone. Więc teraz test, przejedziemy się i zobaczymy, czy działa tempomat. Więc jak sprawdzić, czy działa? Naciskamy tutaj na przycisku ON i zobaczcie, co się dzieje na wyświetlaczu. Cruise Control Standby, czyli jest uruchomiony, jest gotowy do działania. Następnie jak naciśniemy OFF, to go wyłączamy. Więc przejdziemy się i zobaczymy, jak to działa. Naciskamy teraz plus. Widzimy, zapaliła się niebieska kontrolka na wyświetlaczu i nie trzymam nogi na pedale, jedziemy sobie na tempomacie. Możemy dodawać sobie prędkość naciskając plus. Możemy zresetować, wyłączyć albo całkowicie wyłączyć Cruise Control, czyli tempomat. Więc cała operacja przebiega pomyślnie. Wystarczy dokonać zmian w tych manetkach. Programem FORscan bardzo prosto i szybko można dokonać też zmian. To tyle. Serdecznie pozdrawiam.